Idzie wojna, dajmy Polakom broń, żeby mogli się bronić. Mam już dość słuchania podobnych bzdur na temat e, broni i umiejętności strzelania. Media społecznościowe zale- zalewają wpisy, że w Polsce jest za mało broni, że powinniśmy się uczyć strzelać i tę broń w domu mieć. To są kompletne głupoty. E, po pierwsze, w Polsce bardzo łatwo mieć broń. Gdybym ja dzisiaj zechciał mieć broń, zajęłoby to mi mniej czasu niż zrobienie prawa jazdy. Takie są fakty. Z tym, z tym nie ma co dyskutować. Jedynym w zasadzie warunkiem jest to, żeby być, żeby tą bronią umieć się posługiwać i być w miarę stabilnym psychicznie. To nie jest rocket science. Kwestia bezpieczeństwa. Zobaczmy. Amerykanie zbroją się od dziesięcioleci i jedynym, co zagraża życiu Amerykanów, są oni sami, bo tam kilkanaście tysięcy ludzi rocznie ginie od właśnie broni. Uff, to jest straszne. Argument ostateczny. Idzie wojna. Czytam i słucham, idzie wojna, trzeba się zbroić. Czy ktoś może mi wytłumaczyć, jaki jest związek z posiadaniem broni a wojną? Cywile na wojnie nie walczą. Walczą żołnierze. Cywile raczej mają nie dać się zabić. I w większości przypadków nawet nie widzą tego, co im zagraża. Jeżeli wyciągną broń na widok obcego żołnierza, to jest w zasadzie pewność, że od razu zginą. Na koniec dodam, że strzelanie to jest bardzo fajny sport, nie ma w nim nic złego i można z tego czerpać mnóstwo przyjemności bez dorabiania ideologii.